Wciąż pamiętam ten wieczór, jakby to było wczoraj. Małe miasteczko Brodnica, na skraju Kujaw i Mazur, w którym życie płynęło wolno, spokojnie, niemal przewidywalnie. I ja, Barbara Kowalska, lat czterdzieści osiem, z zawodu nauczycielka muzyki, z natury obserwatorka, nie spodziewałam się, że tego dnia coś się zmieni. A jednak... Mój zięć, Michał, wrócił z pracy zmęczony jak zwykle. Siedzi w tych swoich programach całymi dniami, informatyk w lokalnym urzędzie. Ma duszę introwertyka i zawsze wydawało mi się, że świat emocji nie bardzo do niego przemawia. Ale tego wieczoru coś w nim było innego. Coś pękało, jakby sam nie wiedział, czego szuka, ale czuł, że coś powinien odnaleźć. Ania, moja córka, trzydzieści trzy lata, żywa, z fantazją, pełna energii, której ja już tylko zazdrościłam, krzątała się w kuchni w krótkiej lnianej sukience i czerwonych bamboszach. Gotowała rosół, ale jej oczy zdradzały wszystko inne poza spokojem. Wiedziałam, że coś planuje. Nie trzeba być matką wiedźmą, żeby to wyczuć. Jej spojrzenia były inne. I ta uśmiechnięta cisza, jakby oczekiwała, że coś wybuchnie. Podglądałam ich z korytarza, udając, że coś sprzątam. Michał wszedł, rzucił kurtkę na stary skórzany fotel i westchnął ciężko. Znowu to samo, mruknął. A wtedy Ania do niego podeszła, przytuliła się i powiedziała coś, co sprawiło, że zesztywniał, w tym dobrym sensie. A może byśmy dziś zrobili coś innego? Jej głos był miękki, kusił, ale nie był zbyt bezpośredni. Ugryzła dolną wargę i spojrzała na niego tym swoim spojrzeniem, które zawsze prowadziło do niespodzianek. Ale jak to? Zdziwił się Michał. No nie wiem, może jakaś gra? Odpowiedziała, odwracając się, jakby to była najzwyklejsza rzecz na świecie. Wtedy poczułam coś dziwnego, jakby wracały do mnie moje własne wspomnienia, dawno ukryte, zakurzone, zamknięte w starym kufrze kobiecych pragnień. Przecież ja też kiedyś byłam taka. Spontaniczna. I wiedziałam jedno, moja córka chciała rozbudzić coś, co w ich małżeństwie dawno przysnęło. Kiedy Ania wyszła do łazienki, Michał został sam w salonie. Stał oparty o framugę drzwi i wpatrywał się w przestrzeń, jakby próbował zrozumieć, na co się zgodził. A wtedy, nie wiem, co mną kierowało.
Może impuls. Może samotność. Może to, że w końcu chciałam też coś poczuć. Weszłam do salonu. Byłam w swojej wieczornej sukience, tej cienkiej z granatowym wzorem, którą noszę tylko latem. Pachniałam lawendą, zawsze tak pachnę przed snem. Michał spojrzał na mnie zaskoczony, ale nie uciekł wzrokiem. I wtedy powiedziałam, Ania mówiła, że dziś się bawimy, we troje. Zatrzymałam się, dając mu czas na reakcję. Nie było słów. Tylko spojrzenia. Czułam, jak napięcie rośnie, jak coś dziwnego, ekscytującego wisi w powietrzu. Michał był zmieszany, ale nie wycofał się. W jego oczach tliło się coś więcej niż niepewność. Ciekawość. Może pragnienie? Wróciła Ania. W rękach trzymała talię kart. Zagramy? Zapytała z tym swoim figlarnym uśmiechem, którego nie widziałam u niej od lat. Usiadłam na kanapie. Michał usiadł naprzeciwko. I tak zaczęła się gra. Nie była to zwyczajna gra w karty. Każdy ruch, każdy gest, każde spojrzenie miało swoje ukryte znaczenie. Ania rozdawała. Michał patrzył na mnie inaczej. A ja, ja czułam, jak moje dłonie lekko drżą, ale w sercu była ekscytacja. Prawdziwa. Nowa. Niespodziewana. I absolutnie nieplanowana. Nie wiedzieliśmy jeszcze, co z tego wyniknie. Ale czuliśmy, że wieczór dopiero się zaczyna. Noc w Brodnicy była gęsta i cicha. Latarnie za oknem rzucały żółte smugi światła na zasłony, a w domu panowała niezwykła cisza, przerywana tylko szelestem kart i cichym oddechem trzech osób, siedzących naprzeciw siebie w salonie. Gra trwała, nie taka jak w karty przy świątecznym stole, lecz coś głębszego, bardziej podskórnego. Ania siedziała po turecku na fotelu, z rozwianymi włosami i błyskiem w oczach. Miała na sobie szary, za duży sweter, który zsunął się z ramienia, odsłaniając ramię i cienkie ramionczko białej bielizny. Wyglądała jak dziewczyna z okładki starego czasopisma z lat dziewięćdziesiątych, pełna tajemniczego wdzięku. Zerkając na nią, Michał wydawał się coraz bardziej rozpuszczać. I to dosłownie. Znikała w nim ta sztywność, to napięcie typowe dla pracoholika. Uśmiechał się częściej, spojrzenia miał śmielsze. Ja natomiast siedziałam na sofie, plecy prosto, stopy schowane w wełnianych skarpetkach, dłonie spoczywały na kolanach. Moja sukienka z wiskozy, granatowa z delikatnym dekoltem, nie była krzykliwa, raczej elegancka. Ale czułam, że mój zapach lawendy i piżma wypełniał przestrzeń wokół mnie i działał.
Wiedziałam, że działa. On czasem zerkał, niby przypadkiem, niby tylko na chwilę. Zasady gry były proste, odpowiadać na pytania szczerze, ale nie słowami. Spojrzeniem. Gestem. Milczeniem. Ania rozdawała nowe rozdanie. Michał spojrzał na mnie pytająco. W jego wzroku było coś nowego, pytanie, czy może sięgnąć dalej, niż pozwala konwencja. A ja, po raz pierwszy od lat poczułam, że mogę się bawić. Że mam jeszcze coś, co kusi, prowokuje. Barbaro, odezwał się niespodziewanie. Czy my, czy to jeszcze gra? Poczułam, jak krew napływa mi do policzków. Milczałam, ale lekko uniosłam brew, jakby mówiąc, a jak ty myślisz? Ania tylko się uśmiechnęła i przeszła do kuchni, zostawiając nas samych. To był jej sposób, stworzyć napięcie i zniknąć w odpowiednim momencie. Zostaliśmy sami. Michał przesunął się bliżej. Był ciepły. Pachniał świeżością i lekkim potem, ten zapach, który przypomina, że obok jest mężczyzna z krwi i kości. Zaskoczyło mnie, jak bardzo mnie to poruszyło. Od tak dawna nikt mnie nie dotykał nawet przypadkiem. Nawet przypadkiem? Dotknął mojej dłoni. Cicho. Ostrożnie. Ale nie cofnął się. Nie przeprosił. Patrzył mi w oczy. Chciałbym nauczyć się czegoś innego. Od ciebie kropka. Słowa zawisły w powietrzu. Zabrzmiały poważnie, może nawet zbyt poważnie. Ale ja nie odpowiedziałam od razu. Po prostu położyłam jego dłoń na swojej. I tylko tyle. Ale to wystarczyło, by serce zabiło szybciej, jemu i mnie. Po chwili wróciła Ania. Miała ze sobą ciepłą herbatę i domowe ciasto, jakbyśmy naprawdę grali tylko w niewinną grę. Ale ja widziałam jej oczy, wiedziała. Widziała, że między mną a Michałem przesunęła się niewidzialna granica. I że żadne z nas już nie chciało jej cofać. Wieczór powoli się kończył. Ania wzięła Michała za rękę i poprowadziła go do sypialni. Zatrzymała się jednak w progu i spojrzała na mnie. Jutro dokończymy, prawda? Poczułam, jak coś we mnie drgnęło. Ciche przyzwolenie. Milcząca zgoda. A może prowokacja? Zostałam sama w salonie, siedząc na sofie. Wokół pachniało jeszcze grą, dotykiem, czymś nieuchwytnym.
Moje myśli wirowały. Czułam się nie jak matka, nie jak teściowa, nie jak kobieta w średnim wieku, ale jak ktoś, kto znowu został zauważony. Kto jeszcze potrafi rozpalić. I wiedziałam, że to dopiero początek. Następnego dnia powietrze w Brodnicy było ciężkie, duszne, jakby samo miasteczko trzymało oddech. Wstałam wcześnie. Zaparzyłam kawę, włożyłam lekką, lnianą sukienkę w kolorze masła i związałam włosy w niedbały kok. Chciałam wyglądać naturalnie, zwyczajnie. Jak matka, która po prostu spędza poranek w kuchni. Ale gdzieś pod tą warstwą codzienności drgało coś głębszego. Wczorajszy wieczór tkwił we mnie jak iskra pod popiołem. Z kuchni słyszałam ciche rozmowy z sypialni. Potem szelest stóp na panelach. Ania, jak zawsze pierwsza, weszła z uśmiechem, niosąc dwie miseczki owsianki. Michał szedł za nią, trochę nieobecny, z rumieńcem zakłopotania. Nasze spojrzenia przecięły się tylko na chwilę, ale ta chwila wystarczyła, by wszystko wróciło. Pod stołem, pod białym haftowanym obrusem, jego stopa dotknęła mojej. Nie przypadkiem. Nie nieświadomie. Zadrżałam. On też. Ania? Patrzyła na nas oboje, jakby testowała granice. Miała na sobie cienką koszulkę z nadrukiem i krótkie szorty. Wyglądała na rozbawioną, swobodną, jakby zadowoloną, że coś nowego właśnie kiełkuje. Po śniadaniu poszła do miasta. Zakupy, mama, musisz zostać z Michałem, bo jeszcze pranie w pralce się nie skończyło. Ton głosu całkiem zwykły. Musisz. Zostaliśmy sami. W ciszy. Dźwięk pralki w tle był jedynym przypomnieniem, że świat nie stanął w miejscu. Michał siedział przy stole, bawił się kubkiem, nie mogąc znaleźć słów. Wiesz, zaczął w końcu. Ja nie sądziłem, że coś może się zmienić. Ale ty, ty mnie zaskakujesz. Podniosłam wzrok. Jego głos był niski, lekko zachrypnięty. Spojrzałam mu prosto w oczy. Nie jestem twoją żoną, Michał. Wiem. Ale może właśnie dlatego. Zamilkliśmy. Czułam, jak napięcie między nami gęstnieje z każdą sekundą. Moje serce biło szybciej, skóra na karku mrowiła. Wstałam, żeby pozornie zająć się ziołami na parapecie. Ale on podszedł. Cicho. Z tyłu. I wtedy, bez słowa, położył dłonie na moich ramionach. Nie jak zięć. Nie jak syn.
Jak mężczyzna. Czułam ciepło jego dotyku przez cienką tkaninę sukienki. I wtedy powiedział to zdanie, które rozbroiło mnie do końca. Naucz mnie wszystkiego, co wiesz. Odwróciłam się powoli. Stał blisko. Bardzo blisko. Czułam jego oddech na swojej szyi. I choć powinnam się odsunąć, nie zrobiłam tego. Moje ciało było szybsze od rozumu. Dotknęłam jego twarzy. Gładkiej, napiętej od emocji. Spojrzał na mnie z takim głodem, jakiego nie widziałam nigdy wcześniej. Nie tylko cielesnym, głodem bliskości, odkrywania, poddania się komuś. Zatraciliśmy się. Nie w dotyku. W spojrzeniach. W rozmowie bez słów. W tym napięciu, które narastało, kiedy pozwolił mi prowadzić. Moje dłonie, moje spojrzenie, mój głos, wszystko było przewodnikiem. Mówiłam mu, jak ma oddychać, jak się ruszać, jak odczytywać emocje. To była gra, ale już nie dla trojga. To była nauka. Intymna, delikatna, pełna szeptów i półsłów. Kiedy drzwi wejściowe trzasnęły, odsunęliśmy się gwałtownie. Ania wróciła. Z uśmiechem, z torbami pełnymi zakupów i z tym samym błyskiem w oczach. Nie nudziło wam się beze mnie? Zapytała z uśmiechem, rzucając okiem na nasze rumiane twarze. Grzeczni byliśmy, odpowiedział Michał, poprawiając koszulkę. A ja znowu udawałam, że parzę zioła. Ale wiedziałam. Wiedziałam, że coś się przesunęło. I że wrótu już nie ma. Wieczór zapadł szybko. Brodnica pogrążyła się w granatowym półmroku, a w naszym mieszkaniu znów rozlała się ta znajoma, cicha gęstość powietrza. Ania zaproponowała kolację przy świecach. Niby żartobliwie, niby z przymrużeniem oka, ale nie do końca. Usiadła do stołu, założyła długą czarną spódnicę i białą koszulę, jakby szykowała się do małego domowego spektaklu. Związała włosy w ciasny koczek i podmalowała usta na czerwono. Wyglądała jak kobieta z lat trzydziestych, z filmowego kadru, surowa, piękna, prowokująca. Ja natomiast postawiłam na coś lżejszego, prostą, jedwabną sukienkę w kolorze śliwkowego wina, z wysokim kołnierzem i długimi rękawami. Bez dekoltu. Ale właśnie to sprawiało, że czułam się bardziej naga niż kiedykolwiek. Skromność potrafiła być o wiele bardziej prowokująca niż otwartość. Michał milczał.
Usiadł między nami. I już w pierwszych minutach tej kolacji było jasne, że wszystko, co wydarzyło się rano, wciąż teli się pod powierzchnią. Ania odgrywała rolę. Zadawała pytania, kontrolowała ton rozmowy. Ale jej spojrzenia, przesycone nie tylko prowokacją, ale i kontrolą. Jakby chciała sprawdzić, ile może pozwolić. Czy ziarno, które zasiała, zacznie kiełkować w odpowiedni sposób. Michał śmiał się mniej. Zamiast tego patrzył. Długo. Uważnie. A kiedy nasze dłonie przypadkiem zetknęły się na stole, żadne z nas nie cofnęło się. Przeciwnie, przeciągnęliśmy ten moment jak możliwie długo, ukrywając napięcie zaszeptanym komentarzem o smaku wina. Po kolacji Ania wyszła do łazienki. Zaraz wracam, rzuciła przez ramię. I właśnie wtedy Michał przesunął się bliżej. Znowu. Nie dotknął mnie. Tylko mówił. Cicho. Głosem niskim, przytłumionym jak sen. Ona wie, prawda? Tak. I to jej nie przeszkadza? Nie wiem, Michał. Ale jeśli przeszkadza, to dlaczego nas zostawia samych? Zamilkł. Oddech miał cięższy. Dłonie splecione na kolanach. Ale ciało całe spięte, jakby czekał na rozkaz. I wtedy ja zrobiłam coś, czego nie planowałam. Nachyliłam się do niego i szepnęłam mu do ucha. Pójdź za mną, kropka. Nie czekałam na jego reakcję. Przeszłam przez przedpokój, do małego pokoiku na końcu mieszkania. Dawniej był moim gabinetem. Teraz pusty, z wyjątkiem fotela i niskiej lampy. Zamknęłam drzwi. Michał pojawił się po chwili. Z wahaniem. Ale przyszedł. Wtedy zapytałam go. Chcesz być prowadzony, czy chcesz prowadzić? Odpowiedział bez namysłu. Jeszcze nie potrafię prowadzić. To zdanie poruszyło mnie bardziej, niż myślałam. Dotknęłam jego policzka. Przesunęłam dłonią wzdłuż jego szyi. I wtedy, z największą delikatnością, kazałam mu usiąść. Był spięty jak struna. Ale uległy. Skupiony. I tak zaczęła się kolejna lekcja. Już nie symboliczna. Już nie w słowach. Pokazywałam mu, jak dotyk ma znaczenie, jak gesty mogą kierować oddechem drugiego człowieka. Wszystko w ubraniach. Wszystko w milczeniu. Ale emocje wrzały jak wulkan.
Nagle drzwi otworzyły się bez pukania. Ania stała w progu. Patrzyła. A potem uśmiechnęła się lekko. Widziałam światło. Pomyślałam, że znowu się bawicie beze mnie. Kropka. Weszła i usiadła na podłodze, opierając się o ścianę. Obserwowała nas. Bez słowa. A ja poczułam, że teraz to nie ja prowadzę grę. I właśnie wtedy Michał po raz pierwszy spojrzał na nią z pytaniem, które wcześniej rezerwował tylko dla mnie. A ona tylko skinęła głową, jakby mówiła, tak. Możesz. A ja zostałam między nimi. Uczucie niepokoju i ekscytacji mieszały się we mnie jak ciepły wiatr i burzowe chmury. Wiedziałam, że coś się zbliża. Coś, czego nie będę mogła już zatrzymać. To był piątek. W powietrzu czuło się zbliżenie burzy. Nie tej atmosferycznej, tej drugiej, wewnętrznej, która rodzi się, gdy napięcie między ludźmi osiąga punkt, z którego nie ma odwrotu. Cały dzień unikaliśmy siebie wzrokiem. Ja, Michał, Ania. Krążyliśmy po mieszkaniu jak planety po własnych orbitach, udając normalność. Obiad był niemal teatralny, grzeczne pytania, sztućce ułożone równo, a między nami milcząca, ciężka jak śmietana przestrzeń. Wiedziałam, tej nocy wszystko się. Po zmroku Ania zapaliła kadzidło. Zapach sandałowca wypełnił pokój, tak znajomy z poprzednich wieczorów, że aż zadrżałam. Założyłam swoją ulubioną suknię, ciemnozieloną, z aksamitnym połyskiem. Zapięcie pod szyję, krój dopasowany, ale skromny. I włosy luźno splecione w koronę, jak dawniej, gdy jeszcze chodziłam na koncerty fortepianowe. Michał był w koszuli białej, rozpiętej pod szyją. Siedział w salonie i obracał w dłoniach kieliszek czerwonego wina, nie pijąc. Jego spojrzenie było zamyślone. Już nie chłopiec, nie uczeń. Już nie tylko zięć. Ania usiadła naprzeciwko niego, w krótkiej sukience, nogi podwinęła pod siebie, spojrzenie miała skupione jak nigdy. Cisza między nimi była inna niż między nami wcześniej. Ona patrzyła na niego z wyzwaniem. A on odpowiadał jej tym samym. To co, zaczynamy ostatnią partię? Powiedziała, sięgając po karty. Zadała pytanie, które nie wymagało odpowiedzi. Usiadłam do stołu jako ostatnia. Wiedziałam, że nie jestem już jedynie świadkiem. Ale czy byłam uczestniczką? Czy już tylko symbolem?
Ania rozdawała powoli. Michał nie patrzył już na mnie tak jak wcześniej. Nie było w nim niepewności. Ale kiedy nasze dłonie się spotkały, poczułam coś innego. Ciepło? Nie. Ciężar decyzji. Jakby chciał powiedzieć, dziękuję. W połowie gry Ania wstała. Przepraszam na chwilę. I zniknęła w łazience. Tym razem to nie była gra. To była próba. Zostaliśmy sami. Michał odsunął się od stołu. Podszedł do okna. To wszystko, to, co się wydarzyło, zmieniło mnie kropka. Powiedział cicho. Ty mnie zmieniłaś. Podeszłam. Stałam obok, nie dotykając go. Nasze ramiona niemal się stykały. Ja też się zmieniłam, Michał. Może nawet zbyt mocno. Wiesz, czego się boję? Odwrócił się i spojrzał mi w oczy. Że teraz nie potrafię już wrócić. Do tego, co było. Do niej, do nas, zwykłych. I wtedy wróciła Ania. Cicho. Nie zauważyliśmy jej od razu. Ale ona widziała nas. Jej twarz zamarła. Nie była zazdrosna. Nie była zła. Była zawiedziona. Jakby coś źle obliczyła. Jakby plan wymknął się spod kontroli. Wiedziałam, że tak się stanie, powiedziała po chwili. Ale nie wiedziałam, że aż tak. Zapanowała cisza. Najcięższa z wszystkich. Ania, zaczęłam, ale podniosła rękę. Nie mów nic. Obie dostałyśmy więcej, niż planowałyśmy. Ale ja chyba jednak nie potrafię dzielić. Nawet jeśli sama zaczęłam tę grę. Odwróciła się. Odeszła do sypialni i zamknęła za sobą drzwi. Michał stał bez ruchu. Patrzył na mnie. W jego oczach była prośba, ale też świadomość straty. A ja? Po raz pierwszy od wielu lat poczułam ból. Nie z powodu wyrzutów sumienia. Z powodu tego, że pozwoliłam sobie na więcej, niż powinnam. Że zapomniałam, kim jestem. Poszłam do kuchni. Włączyłam czajnik. Ręce mi drżały. W lustrze na lodówce zobaczyłam siebie, kobietę zbyt dojrzałą, by zaczynać od nowa, i zbyt spragnioną, by żyć tak, jak dawniej. Za oknem lunął deszcz. W oddali trzaskały pioruny. A ja czułam, że coś się właśnie skończyło. Albo dopiero zaczęło.